Rozdział dwudziesty ósmy. O wielkim turnieju w dniu Panny Marii Gromnicznej. W czasie godów obchodzonych na pamiątkę narodzenia Chrystusa Pana wielu na dworze królewskim zebrało się rycerzy. Co dzień też gry rycerskie urządzano. Zasię pan Lauen tak dzielnie wówczas w szrankach się potykał, że mało kto zręcznością mógł mu dorównać. To też raz po raz pierwszym go obwoływano i mówili powszechnie rycerze, że w najbliższą niedzielę Zielonych Świąt do Bractwa Okrągłego Stołu przyjętym będzie. Ale pan Lancelot w pomniejszych gonitwach udziału nie brał, obiecując na wielkim turnieju dopiero wystąpić. Tedy po Bożym Narodzeniu król Artur zwołał do siebie rycerzy i uradzono wielką zabawę rycerską z turniejem wspaniałym w podle Westminsteru w dniu Panny Marii Gromnicznej urządzić. Uradowało się tym szczerze wielu rycerzy i zaraz pilnie sposobić się zaczęli, aby w jak najlepszym stanie móc w owym dniu w szrankach wystąpić. Zasię królowa Ginewra, pana Lancelota do siebie przywoławszy, rzekła mu: na tym turnieju, co się odbyć ma, z moim znakiem na hełmie wystąpisz, a dam ci od mojej szaty rękaw złocisty. Przeto proszę cię, panie, jeślim ci miła, do walki pilnie się sposób, aby o sławie twojej głośno potem mówiono. Pani, pan Lancelot jej odpowie, uczynię tak. A kiedy przyszła pora, powiedział rycerz panu Borsowi, że pojedzie, pana Lawena tylko ze sobą biorąc, do pustelni jednej w Windsorskim lesie, gdzie dobry pustelnik, pan Brastias, mieszkał, tam bowiem zamierza czas jakiś w spokoju przepędzić, ażeby potem do turnieju wypoczętym stanąć. Zasię wymknęli się oni z panem Lawenem ze dworu tak cicho, że nikt prócz najbliższych pana Lancelota krewnych nie wiedział, co się z rycerzem stało. A bądźcie pewni, że jak najlepszego u pustelnika doznał pan Lancelot przyjęcia. Co dnia nad źródełko, co tam w pobliżu tryskało, chodził i w trawie leżąc patrzył, jak się bąbelki lekuchne na wodzie pluskającej wzdymają. Nieraz i sen go tam chwycił. Zasię w owym czasie pani jedna w tym lesie przebywała, a łowczyni z niej była nie lada. Co dnia na łowy się wyprawiała, a nigdy mężczyzn, zawsze niewiasty tylko ze sobą biorąc. A władały owe niewiasty łukami nader sprawnie i łanie, czy to w kniei, czy w polu, umiały ustrzelić. A wyjeżdżały one w las w łuki i strzały zbrojne, i rogi miały ze sobą, i noże myśliwskie, także i psy zacne. Owóż zdarzyło się, że ta pani, łowczyni wielka, łanie ścigała, za głosem psów swoich zdążając. Łania, utrudzona już wielce, źródełka dopadła, gdzie pan Lancelot śpiący spoczywał i przez dłuższą chwilę jak bez ducha tam leżała.
Wreszcie psy ku niej nadbiegły, hałas okropny z radości czyniąc, całkiem już były bowiem z tropu wypadły. Na to i łowczyni nadjeżdża, poznawszy po radosnym psów ujadaniu, że łanie nad źródełkiem znalazły. Tedy chyżo łuk swój napina i strzałę mocną wypuszcza, ale że za wysoko mierzyła, miast łani pana Lancelota głęboko w udo ugodziła. Ból czując, jak szalony rycerz z ziemi się porwał i panią, która go postrzeliła, ujrzał, a widząc, że z niewiastą ma sprawę, tak jej powiedział. Pani, albo też panno, kimkolwiek jesteś, w złej chwili łuk swój napięłaś, diabeł cię chyba strzelać uczył. Daruj mi, miły panie, ona odpowie. Niewiastą jestem szlachetnego rodu, w tej kniei nawykłą polować, prawdziwie też nie dostrzegłam ciebie. Łania tu nad źródełkiem była, którą chciałam ustrzelić, ale mi ramię drgnęło. Niestety, pan Lancelot na to rzeknie, wielkąś mi uczyniła krzywdę. I tak odjechała ta pani, zasię pan Lancelot, jak potrafił najlepiej, strzałę z rany wyjął, ale ułamał się grot i w ciele pozostał. Tedy krwawiąc, ledwo do pustelni rycerz się dowlókł. Słusznie też mniemać możecie, że się wielce złą przygodą pana Lancelota pan Lauen z pustelnikiem zasmucili. Nic im jednak rycerz nie rzekł, jak i kto go zranił. Z wielką biedą pustelnik grot z uda rannego wydobył, ale wiele przy tym krwi pan Lancelot utracił i rana dolegała mu srodze. Przeto jęknie, ach, litości! Spośród wszystkich ludzi jam najnieszczęśliwszy, kiedy tylko o sławie zamyślam, zawsze zła mnie jakaś przygoda spotyka. Ale tak mi dopomóż Bóg, niech się co chce dzieje, a na turnieju w dniu Panny Marii Gromnicznej w polu stanę. Uczyniono tedy wszystko, aby rycerza uleczyć, a kiedy nadszedł dzień wyznaczony, pan Lancelot z panem Lauenem, siebie i konie swoje pięknie przystroiwszy, pod Westminster pojechali i w polu w czas stanęli. A wielu rycerzy zacnych, każdy ze swoimi ludźmi tam ściągnęło. Sam król Artur w pole z dwustu rycerzami wystąpił, a większość z nich do Bractwa Okrągłego Stołu należała. Zasię na wzniesieniu starzy rycerze z królową zasiedli, aby osądzić, komu pierwszeństwo się należy. A kiedy odtrąbiono turnieju otwarcie, ruszyli rycerze do walki, mieczami się i włóczniami zawzięcie w zgiełku turniejowym rażąc. Sam król Artur w szranki skoczył, stu rycerzy ze sobą mając. Zaraz też czterech szermierzy jednego po drugim na ziemię obalił, a nawet kiedy włócznie złamał, pięknie bardzo sobie poczynał. Rycerz za rycerzem w szranki wyjeżdżał. Pan Gawain i pan Gaheris, pan Agrawen, pan Mordred i inni. Każdy z zapałem na przeciwnika nacierał. Jedni niepowodzenia doznając, inni wielką się sławą z powodu dzielności swojej okrywając.
Pan Lancelot wszystko to, co się na polu działo, widział i od razu jako piorun na pole z panem Lawenem runął. Z panem Gawainem się potykał i z wielką siłą z koniem razem go obalił. Potem jednego rycerza po drugim na ziemię strącał, a wszystko to jedną włócznią zdziałał. Tymczasem pan Lawen z panem Palamidesem się starł, a z takim rozpędem i taką siłą się zwarli, że obaj razem z końmi na ziemię runęli. Ale wnet znowu koni dosiedli. Wówczas pan Lancelot z panem Palamidesem się spotkawszy, na dobre go obalił. I tak pan Lancelot, tyle tylko czasu tracąc, ile go trzeba, aby włócznie zmienić, trzydziestu rycerzy w mgnieniu oka prawie pokonał, a większość z nich rycerzami okrągłego stołu była. Gniew zdjął króla Artura, gdy na takie żniwo pana Lancelota patrzył i dziewięciu co najlepszych rycerzy zebrawszy, gotował się z nimi na pana Lancelota i pana Lawena uderzyć. Dostrzegł to pan Gareth i do pana Borsa powiedział, cokolwiek by z tego wyniknąć miało, podjadę ja do pana swego Lancelota, ażeby go pomocą swoją wesprzeć. On to przecie rycerzem mnie uczynił. A na to pan Bors, tego ci czynić nie radzę, chyba żebyś w przebraniu był. Tedy wnet mnie w przebraniu ujrzysz, pan Gareth mu odrzeknie. I do rycerza jednego rodem z Walii skoczył, który na ziemi legł, by się skrzepić, albowiem ciężką ranę od pana Gawaina był otrzymał. Na braterstwo rycerskie go zaklinając, prosił pan Gareth rycerza, ażeby mu swojej zielonej tarczy użyczył. Chętnie to uczynię, ów odpowie. Tedy tarczę jego chwyciwszy, ile tylko w koniu mocy, pan Gareth ku panu Lancelotowi skoczył i jak towarzysz wierny u boku go stanął. A dla miłości dawnej to czynił, którą mu pan Lancelot swego czasu był okazał. Tak więc król Artur, a z nim dziewięciu rycerzy, pana Lancelota z panem Lawenem i panem Garethem przeciw sobie teraz mieli. Zaś pan Gareth takich czynów rycerskich dokonywał, że dziwowali się wszyscy, co to za rycerz taki z tarczą zieloną się zjawił. Także i pan Lancelot pana Garetha nie poznał i wraz z innymi się zdumiewał, na rycerza walczącego spoglądając. A przeciągał się długo ów turniej i do wieczora prawie potykali się rycerze. Coraz to bowiem któryś z rycerzy okrągłego stołu wesprzeć swojego króla skoczył, gdyż nie na żarty gniewny był król Artur, iż wespół z rycerzami swoimi rady panu Lancelotowi i jego towarzyszom dać nie mogą. Tak więc, kiedy wiele ciosów wspaniałych z jednej i drugiej strony padło, zasię zwycięstwo na żadną z nich przechylić się nie chciało, król do pana Gawaina powiada, poradź mi siostrzeńcze, co mam uczynić? Panie, pan Gawain odpowie, dam ci ja dobrą radę. Każ koniec turnieju odtrąbić, gdyż wierzaj mi, nie przyda się to na nic z panem Lancelotem z jeziora i z bratem moim, panem Garethem walczyć. A pan Gareth to jest ów z zieloną tarczą rycerz. Tym ci więcej, że ich ten dobry młody rycerz, pan Lawen, wspomaga. Chyba żebyśmy w dziesięciu albo też i dwunastu rycerzy na jednego natarli, ale to by nam nie sławę, tylko hańbę przyniosło.
Prawdę mówisz, król mu rzeknie, wstydem by to dla nas było większą gromadą uderzyć, skoro i tak tylu nas przeciw nim trzem stanęło. Tedy trąbieniem rycerzy z pola odwołano. Podjechał król Artur do pana Lancelota i na wieczerze go do siebie poprosił, a z nim i innych rycerzy. Zebrali się przeto u króla wszyscy i ucztowano, a weselono się szczerze, zasię pan Lancelot nagrodę otrzymał. Wówczas też opowiedział on królowi i królowej, jak w lesie windsorskim od pani, co łowami się bawiła, postrzał w udo był otrzymał. Podczas uczty też król Artur panu Garetowi przyganiał, że towarzyszy swoich opuściwszy przy panu Lancelocie przeciw nim stanął. Panie mój, pan Garet odpowie, on mnie rycerzem uczynił, a kiedym go w tak srogich opałach ujrzał, tom pomyślał sobie, że mi honor mój rycerski dopomóc mu nakazuje. Widziałem ja, jak dzielnie stawał i wstyd mnie chwycił, kiedym tylu szlachetnych rycerzy na jednego pana Lancelota nacierających zobaczył. Prawdziwie, król Artur na to mu powie, dobrze mówisz. Zgodnieś też z honorem postąpił. A za ten zaszczyt, jaki sam sobie czynisz, póki mego życia miłować ciebie i ufać tobie będę. Albowiem powinnością to jest rycerza, na cześć rycerską dbałego, towarzyszowi swojemu w niebezpieczeństwie będącemu na pomoc śpieszyć. Tylko ten, kto szlachetny, nie ścierpi, aby szlachetnych niesława dotknęła. Ale taki, co bez honoru jest i z tchórzostwem za pan brat żyje, ten ci innego człeka w niebezpieczeństwie widząc, uprzejmości ani też dobroci w żadnym sposobie w sobie nie dopuści. Tchórze bowiem bezlitośni są, zasię człek poczciwy tak innym czyni, jakoby pragnął, aby i jemu czyniono. Tak oto odbywały się w owych czasach uczty wspaniałe, przy których królowie i książęta zasiadali, i biesiady, i gry rycerskie, i zabawy przeróżne, i wszelkie rozrywki szlachetne. Zasię ten, kto rycerskim, szczerym i wiernym druhom swoim był, w onych dniach w miłości ludzkiej chadzał.